Cała gospodarka globalna szuka tych paliw alternatywnych. To jest cały czas ścieżka poszukiwań, w którym kierunku ma pójść rozwój transportu i z jakich paliw ekologicznych transport powinien korzystać. Jest bardzo, bardzo wiele prac badawczych prowadzonych nad wieloma paliwami, tak? Unia Europejska jako takim głównym paliwem, które może zastępować paliwa tradycyjne, uznała, że będzie to wodór, więc teraz promocja strategii wodorowych jest na bardzo wysokim poziomie i tak naprawdę dzisiaj w Unii Europejskiej te strategie są rozwijane. Oczywiście elektromobilność. Tutaj również wyznaczono konieczność dostosowania sieci do ładowarek, do tego, żeby móc korzystać z pojazdów elektrycznych. I o dziwo, no, globalnie już produkuje się 15% samochodów w całej produkcji, tak, samochodów 15% z silnikami elektrycznymi, więc ta sieć jest też przygotowywana, Polska też się do tego przygotowuje. Paliwa syntetycznie również mogą mieć swoją przyszłość, ponieważ oczywiście prowadzono ich wiele prac badawczych i wydaje się, że to jest też ta część możliwości, ta część rynku, która będzie zastępowała też paliwa tradycyjne. To kwestia jeszcze pewnie kilku najbliższych lat, żeby one pojawiły się w dostępności dla konsumenta. Rozwój paliw alternatywnych to wyzwania dla całego sektora paliwowego. To są traktowane przez wielu przedsiębiorców rynku paliwowego jako nisze, tak? To są wyzwania, przed którymi stoimy wszyscy i do których wszyscy musimy się przygotowywać. Natomiast oczywiście te wyzwania związane są z odpowiednimi nakładami finansowymi, dostosowaniem infrastruktury, dostosowaniem obiektów, tak, stacyjnych. To ja uważam, że w dalszym ciągu będą to stacje paliw, one mogą się inaczej nazywać, ale to będą punkty, gdzie będziemy mogli zasilać swoje pojazdy transportowe, bo one też się będą zmieniały.